Witamy serdecznie, mamy bardzo rzadki okaz śniegu na plaży, ale dosłownie sztormu. Zobaczcie sami.
Zunia.
Pokaż nam to. Całe czerwone. Właśnie przestał padać deszcz. Przed chwilą była dosłownie śnieżyca. Fajnie jest, fajnie jest. Dosłownie nie ma plaży, bo wszystko zabiera woda. I musiałam po prostu nagrać film, bo to, nie wiem, niesamowite chyba.
Nie wiem, jak to pójdzie. Patrz, patrz, patrz.
Idziemy na molo!
Adidas.
Wylewa się, tu się wlewa woda dosłownie! Nie róbcie tego w domu, to jest dosyć niebezpieczne. A! Nie! Zmoczyłam pół spodni, nie! A! A! Rękawiczka została zgubiona. Do brzegu jedzie. To było zbyt szalone. Nie, nie polecam tak robić. Jestem cały mokry. Jedna nogawka, druga nogawka. Nie róbcie tak. Nie, nigdy tak nie róbcie.